Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax. Moi drodzy, wszystko, prawie wszystko gotowe na dzisiejszy stream z logowania się do Battle kropka netu. <laughs> Moi drodzy, koszuleczka czerwona jest, gacie czarne, mam nadzieję, że widać, że są, są z czachą obie, e, ten, musicie mi zaufać, no i czarno, <laughs> czarno-czerwone skarpety też są, jest, moi kochani, czaszeczka również, żeby nie było. Jest świeczka, no co prawda jeszcze nie odpalona, no bo troszeczkę szkoda. Różne inne tutaj elementy, nie będę wam pokazywał, jest tutaj troszeczkę tego. Moi kochani, e, koszuleczka <laughs> jakby nie było, to jest dokładnie ta sama koszulka z pamiętnego, moi kochani, BlizzConu, jak widzicie, trzy lata temu, kiedy oglądaliśmy wspólnie zapowiedź Diablo cztery. Jaraliśmy się niesamowicie, gierka wygląda pięknie. Od tamtego czasu minęło dużo czasu. <laughs> I no, przyznam, że od tamtego czasu ja już pograłem w Diablo cztery, więc moje może, e, może moje napalenie nie będzie takie wiel-, bardzo widoczne, jakby to było, kiedy bym faktycznie pierwszy raz to odpalał, ale wierzcie mi, że jaram się niesamowicie, a po pierwsze jaram się tym, że wy sobie w końcu będziecie mogli sprawdzić, zobaczyć, czy gadałem głupoty, czy nie, czy feeling walki jest zajebisty, czy nie. Będziecie mogli sobie dzisiaj, e, włączyć i sprawdzić, jak to wam chodzi, jak to wygląda, czy jest hype, czy nie ma hype'u. Moi drodzy, miał też miejsce, to sobie poruszymy od razu tak przy okazji w tym filmie. Wczoraj miało, e, wczoraj pokazali, em, na oficjalnym kanale Diablo gameplay Bloodshed, jeden z takich, y, z takich, y, streamerów. E, by the way, gościu <laughs> dał mi followa na Twitchu swojego czasu. Em, tak więc, no kurde, znamy się, można powiedzieć. Em, ogólnie na tym gameplayu, e, tu trzeba zaznaczyć parę rzeczy, bo on wywołał wiele kontrowersji. Ja się, miałem się do tego nie odnosić, miałem o tym pogadać na streamie, ale pogadamy sobie przy okazji zapowiedzi naszego dzisiejszego live'a. Moi drodzy, tutaj faktycznie jest to o wiele jaśniejsze niż na innych materiałach. Jest U I, wygląda no bardzo chaotycznie, jest masa nawalonych rzeczy na ekranie i, ym, wygląda to no tak, no jest to rozjaśnione, ale trzeba parę rzeczy tutaj zaznaczyć.
Hit. Ah!
Pierwsza sprawa, e, dosyć ważna, to jest lokacja, którą oni odwiedzają. Od razu wam mówię, nie wszystkie lokacje w Diablo cztery są czarne jak nie powiem co. Są lokacje niektóre bardziej rozświetlone, w sensie, no po prostu jakby były ciemne, to by nie było sensu, tak? Bo skoro na przykład są pochodnie, no to jednak rozświetlają coś tam. To jest pierwsza sprawa. Dużo ludzi że mówi, że jest bardzo w-, vibe przypomina Diablo trzy.
Tak, bo oni, moi kochani, są w lokacji, która jest inspirowana ruinami Sescheron'u z Diablo trzy. Oni o tym mówią w filmie, że to jest lokacja, która jest zrobiona na modłę właśnie ruin Sescheron'u z Diablo trzy, więc dlatego je przypomina. Eee, te całe U I faktycznie wygląda, jakby było nawalone, ale moi drodzy, wygląda to tak głównie dlatego, że po pierwsze jest to stream, czyli już tu na przykład te ich okno tutaj, e, zasłania dużą część. Po drugie jest to gameplay z konsoli, który już odbiera troszeczkę moim zdaniem, no bo mamy te kółka pod nami, co wpływa moim zdaniem negatywnie. Mamy podwójny U I, w sensie, e, dwie, dwie te, które zasłaniają. Mamy ca-, ca-, podwójną ilość rzeczy wyświetlających się na ekranie, bo to jest, bo to są rzeczy dla obu graczy. To jest dosyć ważne. Kolejna sprawa to jest, mm, kolorowanie filmu i saturacja, i podjaśnianie i tak dalej. Zwróćcie sobie uwagę na sceny, w których oni, e, siedzą tutaj w pokoju. Ewidentnie pokój jest zaciemniony, a w postprodukcji obraz, obraz jest rozświetlony. To naprawdę widać. Ja, moi drodzy, może wam pokażę, jak to wygląda na, e, m, kiedy to się na przykład ja przed każdym streamem prawie reguluję kamerę. Naświetlenie, jak całkiem iglo-, wygląda całkiem inaczej w taki sposób, a jak całkiem inaczej w taki. Najbardziej naturalny jest taki, bo w nim mam najwięcej F P S-ów, ale ja sam go zwiększam do takiego, żeby był jakoś tam w miarę widoczny. I tu podejrzewam, że po prostu został popełniony bo-, błąd w postprodukcji. Ja mam swoje materiały nagrane, jeszcze niektóre z bety, i porównałem sobie. E, tak, od razu zaznaczam, tak, są jaśniejsze lokacje, na przykład we Fracture Peaks, jeżeli jest dzień, jesteśmy na śniegu, no to jest wszystko w miarę rozświetlone. Ale są lochy, które są bardzo mroczne i są lochy, które są mro-, o wiele mroczniejsze od Diablo jeden. To wam od razu chcę zaznaczyć. Kolejna sprawa, która mi tutaj, e, przyszła na myśl, to porównałem sobie kolor U I na przykład tutaj i jest ewidentnie podbity tutaj, podbita tutaj jasność względem tego, co przynajmniej ja nagrałem w oryginale. Oczywiście nie zarzekam się, że na pewno jak odpalicie grę, to będzie wam odpowiadało ten mrok i tak dalej, i tak dalej, ale <laughs> jeszcze kolejna rzecz, którą można, mogę wam zaznaczyć i co przynajmniej ja nawet zrobiłem w Diablo dwa Resurrected. Wchodzicie, zmieniacie kontrast i jasność rozgrywki. I to już, to już <laughs> jest, moi kochani, pierwszy, naj-, najważniejszy krok, który jeżeli wam będzie przeszkadzała jasność, to, y, będzie wam, e, potrzebny. Mm. Kolejna sprawa, bo dużo lu-, lu-, ludzi zwróciło uwagę na to, że niektóre animacje przypominają te z Diablo, że jest tutaj taki Diablo trzy vibe. No tak, jest. Jest Diablo jeden vibe, Diablo dwa vibe i Diablo trzy vibe. To są trzy części Diablo, a to jest ich czwarta część. Dzi-, moim zdaniem każda, przynajmniej, no tak na szybko teraz myśląc, bo to oczywiście jest z bani wszystko nagrywane, n-, W każdym uniwersum, każda kolejna część gry ma vibe swoich poprzednich części. Jaki by to nie, jakoby to nie była gra. Chyba że za bardzo odchodzi od tego, ale nawet Diablo trzy miało vibe Diablo dwa momentami. Nie powiecie mi, że nie. Były nawiązania, były smaczki, były niektóre rzeczy były zaczerpnięte stamtąd, niektóre umiejętności. Przecież kula śniegu w Diablo trzy też była, też wyglądała jak kula z Diablo dwa. No, mogę tutaj, można się tutaj zagłębić, poszukać tych przykładów. Najważniejsze jest to, że e, zobaczycie dzisiaj sobie na własne oczy. Jeżeli nie dzisiaj, to w następny weekend. I zaznaczam was, wam po raz kolejny, jeżeli będziecie się też sugerować materiałami, streamami czy gameplayami, to uwierzcie mi, że zawsze gra wygląda lepiej na waszym monitorze. Zawsze. Wszędzie, gdzie by to nie była najlepsza jakość na Twitchu, czy najlepsza jakość na jakimkolwiek YouTubie, to i tak konwersja wideo bardzo, bardzo psuje rozgrywkę. Więc moi drodzy, rekomenduję wam sprawdzić sobie na własną rękę. Jeżeli się to nie uda wam w ten weekend, bo nie macie czasu, bo nie macie e, preordera, no to następny weekend, jeżeli nie na, w sam piątek, to na pewno któregoś dnia uda wam się zalogować. Poniedziałek, może przedłużą nawet betę, jeżeli będzie naprawdę dużo problemy, ale wydaje mi się, że w następny weekend to już każdy bez problemu będzie mógł sobie sprawdzić. Tak więc, moi kochani, zapraszam was dzisiaj na streama. Odpalimy sobie go o szesnastej. Pogramy sobie w jakieś, nie wiem, może Diablo dwa, Diablo trzy może, może Diablo jeden. Będziemy czekać na launch. Eee, premiera ma być o godzinie osiemnastej. Znaczy premiera. Start serwerów ma być o godzinie osiemnastej. Wiem, że wcześniej mówiłem o siedemnastej, bo tak mówił polski artykuł i ja się nim zasugerowałem. E, kilku widzów mi zwracało uwagę na to, ale i tak odpisywałem, że słuchajcie, no na oficjalnej stronie jest napisane siedemnasta, więc lepiej być wcześniej niż godzinę za późno, tak? Dlatego to sobie też tego live'a odpalimy wcześniej, bo sprawdzimy sobie przy okazji, czy layouty u mnie wszystkie działają, moi kochani. Mam trochę tutaj animowanych scenek i tak dalej. Mam nadzieję, że to nie będzie wpływało właśnie na, e, na, na, na streama, bo troszeczkę tego tutaj nawaliłem, moi kochani. E, więc e, troszeczkę tego tutaj nawaliłem, więc jakby coś miało nie działać, zawsze możemy sobie przed grą zrestartować, zmienić ustawienia, może spróbujemy podbić ustawienia. Postanowiłem, że będę streamował w Full H D, nie w tysiąc czterysta czterdzieści, bo jest dużo mniejsze opóźnienie, a podejrzewam, że trochę ludzi będzie na czacie i chciałbym w miarę na bieżąco im odpowiadać. Tak więc, moi kochani, zapraszam Was dzisiaj na streama z bety Diablo cztery. Skupiliśmy się na tak negatywnym punkcie teraz, na jakimś fel-, feralnym, felernym wideo z, e, z konsoli w ogóle, gdzie dzisiaj jest w pewnym sensie nasze święto jakieś, tak? W końcu sobie, ja w końcu będę mógł pograć na streamie w Diablo cztery, pokazać wam, poczuć ten klimat, poczuć tą fabułę, wypróbować różne rzeczy, sprawdzić, jak to działa.
E, no i właśnie, moi kochani, od samej zapowiedzi czekaliśmy trzy lata, moi drodzy, trzy lata. Trzy, a przed tymi <laughs> trzema latami, przynajmniej z trzy albo cztery lata gadania o tym, że w końcu zapowiedzą te Diablo cztery. Diablo cztery potwierdzone. Nikt mi nie wierzył, znaczy, przepraszam, nie, to nie było tak, że nikt mi nie wierzył, bo bym bardzo dużo ludzi obraził. Było bardzo dużo ludzi, którzy mówiło, że, wie, że e, czytam z fus, wróżę z fusów, że pierdzielę głupoty, że to, że tamto. A uwierzcie mi, że ja miałem swoje jakieś tam potwierdzenie, że, te, że ta gra powstaje. Nie mogę się nim podzielić, ale miałem. Miałem potwierdzenie, ale opierać moje filmy i moje, moje wszystkie te mogłem tylko na e, przeciekach, które jeszcze na, dodawały mi e, temu, do tego wszystkiego po prostu e, podłoża takiego, żebym mógł o tym mówić faktycznie. I rok w rok lecieli w kulki. Rok w rok coraz bardziej moja wiarygodność traciła w oczach wielu, ale ja wiedziałem, wierzyłem, czekałem, zaciskałem kciuki i z roku na rok coraz bardziej się jarałem i w końcu dostaliśmy zapowiedź, a dzisiaj, moi kochani, w końcu będziemy mogli sobie pograć, postreamować i sprawdzić na, sprawdzić na własnych sprzętach. Chciałem powiedzieć, zobaczyć na własne oczy i pomieszałem sprawdzić na własne oczy, ale sprawdzić na naszych, na waszych sprzętach, na naszych sprzętach też może być. Przepraszam za nutkę chaosu w tym filmie, w ogóle nie ma soundtracku, nie wiem, czy zauważyliście. Ale no, jaram się niesamowicie. Live'a odpalamy dosłownie za, no kurde, cztery godziny. Eee, I cóż, dajcie znać, czy będziecie, dajcie znać, czy macie czarno-czerwone skarpetki, spodenki w czaszkę, czerwoną albo czarną koszulkę, świeczkę, jakąś lekturkę, eee, no i czy będziecie mieli wujaszka odpalonego w tle. Dzięki wam wielkie za uwagę. Widzimy się już za cztery godzinki. Do następnego. Pa, pa!